Siema, to Matys, a to jest Indiana Jones. Także lecimy dalej z tematem. E, od razu włączyłem kolejny odcinek nagrywania. Nie ma co się tutaj pierdzielić. Idziemy sobie może tędy, bo tu sobie drzwi otworzyłem, więc nawet jakbym klucza nie znalazł, to nawet mógłbym przejść. Także fajnie to rozwiązane zostało, nawet fajnie, fajnie. I także tutaj mamy nasz punkt, że do, do powrotu nie będzie tutaj, bo trzeba zjechać na Tirolce. Bastion Świętego Marka. Siema w bastionie. Dawaj mi coś tutaj, tego. Może być, to chyba się... To jest wziernik chyba. Faszysta, co to było, co to było? Dobrze, no coś to było. P, P, R, P, P. Tutaj nie, tutaj nie. Tam mogę iść. A tego faszysty. Cicho tam.
Innym razem, koleś.
Dawaj. No właśnie, mogę chyba właśnie strzelać biczem. Czekaj, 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 czekaj. To mi, to mi wygląda na przejście. Takie, które ja już tam gdzieś byłem. Do aktywowania skrótu mi to się wydaje. Tylko na co mi ten skrót? Nie wiem. Ale to jest to. Uuu, jaka rurka, gazrurka. Dobra, i tam był początek gry. A tu mamy jeszcze... O. Bandagi. Bandagi. Nie bandagi. I to też... Dobra, to też byłem. No i fajnie się wszystko złączyło. Ej, szybko. Indiana Jones. Czyli mogę tam powrócić, jeżeli chciałbym. Coś bym nie znalazł albo coś. To mogę. Znaczy mogę też y, przewodniki sobie to kupić. Yy, mogę. Dawaj tam. Drogie, ale trudno. Wszystko będę miał. Jezu. Mogę się przyzwyczaić. Dobra. Schodzimy na dół. Ups. Ups.
Ktoś tu gwiździe. Ktoś tu gwiździe, zaraz go gwizdnę. Tika, śmita, pika, pika. Ulala. To musiało boleć. Dobra, co my tu mamy? Zawadiaka. Zadajesz z większe, większe wrażenie w walce wręcz z bronią i bez broni. No kurde, ja wydałem na tamto. Trzeba zbierać. I... A może to? Czy, czy coś tu jest? Czy coś tu jest? Jeszcze. Do wzięcia. Chyba nie. I co? To jest do bijatyki. Zawadiaka jeden. Za mało środków. dwieście do sto czterdzieści pięć. No to nie jest tak kurde źle. Nawet czego tym escape'em się nie przechodzi.
Dotarłem. Schody wioski.
O, ten wygląda na takiegoś większego chłopa. Jest odwrócony do mnie, więc... Co tutaj? Co to? Co to? Co się dzieje? Ej, faszyści przyjechali. Albo już tu byli. Dobra, trzeba się z nim pewnie bić. Jak to na Indiana Jonesa przez... No, tak ci przyfanzolę, że normalnie na hita cię wezmę, ty. Typie. Chodź, chodź, chodź. Ulala, nie chciałbym tak dostać czachę z młotka.
Gasimy światło!
To było bolesne. O, o, dawaj ten. Jakiś przyrząd do wyrywania zębów. Dobra. Mhm. A to idziemy do przodu. Siema. Antonio.
<laughs> Antonio!
Antonio.
Musimy się śpieszyć. Właśnie widziałem ojca Venturę z czarną koszulą zmierzających do zamku.
Ojciec Ventura?
Słucham?
Pytałem, kim jest ojciec Ventura.
O, jest Ventura.
Nazywamy go człowiekiem w czerni. To przyjaciel Mussoliniego. Właściwie to rządzi w Watykanie, bo papież zaniemógł.
Cii, to on.
A Benito serve altro per renderlo a proprio agio?
Il Duce non sarà mai a proprio agio dentro il Vaticano.
Capisco. Quando arriveranno i suoi ospiti?
Domani, se il vento è favorevole.
Chyba już ich nie słychać.
O, momento.
Chyba
Jestem z powrotem, dobra.
już odeszli.
Ojciec Ventura otworzył bramy Watykanu. Wręcz roi się tu teraz od faszystów. Tfu, bezwstydny.
Kim są goście, na których czekają?
Nie mam pojęcia.
Co ma jakieś kurna ty? Jezu, czy to głowę przekręcasz, chłopie. To ma normalnie J B L ma chyba w tym. <laughs> Jezu, co on to głowę przekręca?
Idź przodem. Prawie jesteśmy. Udało się, Henry!
<laughs> Od dawna nie słyszałem tego imienia.
Ile to już lat minęło? Dziewiętnaście?
Och, od lazaretu nad Piawą.
To były mroczne czasy. Nie zniósłbym ich bez dobrego przyjaciela u boku. Za mną.
Hej, Antonio.
Dla mnie?
To płyta z najnowszymi przebojami prosto z Nowego Jorku.
Gra, grazie, amigo mio. Chyba przyda ci się trochę odpoczynku.
Oh, failed to allocate video memory, total allocated sześć giga. <laughs> Error, no zajebiście. Dobra, momento. Dobra, chyba działa. Jeszcze działa. Yy, normalnie, z, nie wiem, z pół godziny albo godzinę, no za czterdzieści minut może się męczyłem, żeby cokolwiek tutaj zrobić, żeby to działało, bo ciągle mi wywalał błąd. Jest na najniższej grafice, jakiej możliwe jest do ustawienia.
Buongiorno. Ta amerykańska muzyka jest niesamowita.
Wygląda jak gówno ta gra, ale może się uda przejść.
Jak oni to grają?
Zobaczymy, na ile się uda to zrobić. Bardzo dużo ludzi ma problem z tą kartą graficzną, którą miałem, R T X dwadzieścia sześćdziesiąt, to jest sześć giga tutaj, a
Co się tam dzieje?
Dziś rano są wyjątkowo poddenerwowani.
gra ma niby minimalne wymagania osiem giga, żeby miała. Coś się pierwszy raz zdarzyłem, żeby nie dało się w ogóle włączyć i tylko wywala błąd.
Mam kornetty, jeśli masz ochotę coś zjeść.
Ale D L S S jest jakiś włączony, wszystko tutaj powłączane, powłączane.
Co sprowadza cię do Watykanu, Indy?
Szukam kogoś. Wysokiego draba.
Kurde, nie wiem, co z tym będzie.
Wysokiego draba? Może Giovanni kucharz jest bardzo wysoki, a jego risotto ai funghi jest...
Jest naprawdę wymagająca ta gra.
Jest bardzo wysoki, jak olbrzym. Ukradł mi coś i chcę się dowiedzieć dlaczego.
Co takiego ukradł?
Cóż, mumię kota. Bardzo niezwykłą, biorąc pod uwagę kontekst. Złodziej zostawił swoją watykańską wizytówkę.
Watykański złodziej w Connecticut, co? Trochę to naciągane, nie sądzisz? Mogę zobaczyć tę wizytówkę?
Co o tym sądzisz?
Przypomina mi pieczęć tajnych archiwów Watykanu, ale różni się trochę od niej. Czy jesteś pewny, że chcesz zgłębiać tę sprawę, Indy?
Słuchaj, coś mi się tu nie składa, nie dając spokoju. Czuję, że ta mumia kota jest ważna i nie odpuszczę temu olbrzymowi.
Cóż, jedyna wzmianka o gigantach, o jakiej słyszałem, pochodzi z szesnastego wieku. Kiedy to niejaki ojciec Crescenzo oznajmił, że w najstarszych budowlach Watykanu natknął się na sekretne inskrypcje. Twierdził, że odnoszą się one do grupy olbrzymów, których nazwał upadłymi aniołami ukrytymi w Watykanie. Ale należy jednak pamiętać, że ojciec Crescenzo był znany głównie z jednego.
Tak? A z czego?
Z niesamowitego szaleństwa! <laughs> Chodź, ubierzmy cię tak, abyś nie rzucał się w oczy.
Przypomniałem sobie. Ten symbol, który mi pokazałeś, widziałem go już kiedyś w bibliotece. Tak, w pracowni konserwatorskiej. To pewnie mało ważne, ale myślę, że może ci się do czegoś przydać.
Warto sprawdzić ten trop.
Włóż to na siebie.
Co to za miecz?
Oby pasowały.
Pewnie to laska, ale... To by rozłożyć torbę, wybierz i naciśnij. O, jaka torba. Strój kapłana.
Tak?
Siu, siu, siu. I cyk, jestem kapłanem. I mam normalnie pałę. Boże, jak ten D L S S napierdziela tutaj z tą
Perfetto, Indy. Słowo daję, powinieneś był zostać duchownym.
rozdzielczością i grafiką. Masakra.
Znalazłem inne powołanie.
Musimy być ostrożni. Il Duce ma oczy i uszy wszędzie, nawet w Watykanie.
Vi siete fatto un amico, padre.
Ojcze Ventura to jest... Yy...
Ojciec Gallagher z parafii świętego Józefa w Bostonie.
O, Amerykanin. Przyjechałeś pomóc Antoniowi. Mówił, że traci słuch. Podobno przez starą ranę wojenną.
Jestem tu, by służyć Bogu. Jak my wszyscy.
È responsabilità vostra. Credo che il Santo Padre sarebbe alquanto contrariato se introducessimo individui discutibili nella sua città.
Naturalmente, padre Ventura.
Kurde, chciałem zobaczyć tę grę w maksymalnej grafice.
Prawdziwy wesołek.
Wygląda pewnie obłędnie.
Powodzenia, Indy. Gdybyś mnie potrzebował, będę tutaj, w biurze.
Rozejrzę się w bibliotece. Może uda mi się znaleźć ten symbol.
W porządku, Indy. Do zobaczenia.
Uuu, jaka siostra. Siemano. <laughs> Mapa biblioteki. Okej, no gdzieś tam się dojdzie. Mogę klucza. Jezu, jak to paskudnie wygląda. Tam nie mogę patrzeć, bo zacina. Muszę iść tak o.
Ah, Dio santo, che male. Non sapevo che fosse acceso.
Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. O.
Sprawdźmy, czy zadziała.
Jednak coś jest. No i siema.
Boska, co znalazłeś, Indy?
Tajne przejście.
W mojej bibliotece? Dokąd może prowadzić?
No to przekonajmy się.
Patrz pod nogi, Indy. Od bardzo dawna dopraszam się o renowację budynku biblioteki.
Będę ostrożny.
Bardzo to ekscytujące, Indy. Aż trzęsą mi się ręce.
A tu przynajmniej jest ciemno i nie widać, że jest chujowa grafika.
Ciekawe, kto wybudował to i po co to zrobił.
Nie wiem, do czego służyło, ale opuszczono je wieki temu.
Pod biblioteką. Czy jakieś potwory to raczej mi nie wyskoczą, no. Jedynie co to mogą naziści mi wyskoczyć. Faszyści, znaczy się. Przepraszam.
Dokąd się wybierasz, Indy?
U,
Sprawdzę, czy da się obejść tę kratę.
dziura.
W porządku, ja zostanę... Tu jest brama. Ciekawe, jak ją otworzymy.
Weź mi podtrzymaj. Kurde, nie mogę tego położyć. Muszę chyba przepłynąć w stroju kapelana. O, jak wyszedłem szybko.
Świetnie, cały mokry.
Cały mokry. Cholera. I nie mogę nawet. Nie mam nawet tego.
Tu jesteś.
Otworzę dla ciebie tę bramę.
Świeczki, żeby tu się oświetlić. Ciemno jest, ciemno.
Może pociągnij ten łańcuch.
Wiedziałem.
Bardzo tu ciemno.
Proszę bardzo.
Potrzebujemy źródła światła.
Mogę sobie tutaj wziąć?
Wygląda to niemal jak jakieś laboratorium alchemika.
To pływało chyba, co? Chyba, że zatonęło. Starożytny artefakt, osobliwy, ręcznie rzeźbiony kamienny przedmiot o prehistorycznym pochodzeniu.
Prastary. Znacznie starszy niż wszystko wokół.
O, kim jest ten nieszczęśnik?
Skąd pochodzi?
Eterno riposo dona loro, o Signore, e splenda ad essi la luce perpetua.
Splenda, miciu, miciu.
Riposino in pace.
Zapiski szaleńca.
Może to ojciec Crescenzo.
Szczury wyszły z ryjca.
Jego zapiski są bardzo ekscentryczne.
Aż to znikło tego, tego miejsca, jakim jest, jakim kosztem, ojcze Crescenzo, czyżbym się zgubił, zgubiłem się, nie ma ucieczki, mój umysł gnije. Oszczędzam naftę, by ciemność mnie nie pochłonęła. Nie, muszę przepędzić tę miazbę rozpaczy, ble, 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 ble.
Co leży na tym stole?
Kurde. Co leży na tym stole jeszcze? Mapa z sekretnymi inskrypcjami w Watykanie.
To może być mapa z inskrypcjami, o których mówiłeś.
Obawiam się, że do niczego cię to nie doprowadzi, Indy. Ale jeśli przyniesiesz mi zdjęcia tych napisów, to będziemy mogli przestudiować je w moim gabinecie bez wzbudzania podejrzeń.
Powiedzmy, że przyniosę ci zdjęcia. Masz aparat, którego mógłbym użyć?
Nie, ale pomów z Ernestem, starym dozorcą na poczcie. Podobno ma jakieś specjalne oferty z biura rzeczy znalezionych. Oto bardzo specjalny klucz.
Hmm.
Da ci dostęp do miejsc w Watykanie przeznaczonych tylko dla księży.
Bardzo specjalny klucz.
Nie zgub go, Indy.
Zaopiekuję się nim.
Muszę zapewnić godny pochówek tej nieszczęsnej duszy. Gdybyś mnie potrzebował, znajdziesz mnie w moim gabinecie, Indy.
Spoko. Idź do budynku poczty. No i gitara. Dobra. Cyk, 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 cyk. Lecimy.
Ależ ekscytujące odkrycie, przyjacielu. Choć mam wątpliwości, to ufam, że będzie ci przydatne.
Jaki ty szybki jesteś, Antonio.
Na pewno. W ten czy inny sposób.
Ma siostrę. Siema, siostro. Siema, siostro. Siema, siostro. Siema, chłopaki. Ulotka klubu Bristoli. Ty chyba ty, ja mogę sobie tu już chyba zrobić ten.
Briscoe? Nie próbowałem.
Bijatyka zawadiaka, no. Nice. Użyj kleru. Dobra, a tam na górze też mogłem? Też chyba mogłem. No, siema, siema. Tutaj nie mogłem, prawda? Tu mogę? Dobra, cyk. Nikt nie widzi, nikt nie patrzy. Siema, siema.
Che Dio vi accompagni.
Bóg z tobą.
Pokój z panią.
Pokój, a przedpokój z tobą. Dobra. Wszystko się złączyło. Czy, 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 tutaj nic, dobra.
Mhm. Świeczki. Mapa Watykanu. Dziękuję. Muszę gdzieś tam dojść. Kurde, muszę wyjść z tego miejsca, ale będzie cięło. Ale będzie cięło.
Watykan roi się od sekretów.
Si, oczywiście.
Musi mieć jakieś powiązanie z mumią kota. Muszę też zająć się tym aparatem.
Hm, pan wyskoczył, no i kurde. Nie wiem, czy coś z tym zrobię. Moment. Niestety, chyba już się nie pogra. Albo zmienię kartę graficzną, albo coś będę kombinował, ale nie wiem jak, nie wiem co. Się chyba to nie uda. Także cóż, tutaj trzeba zakończyć odcinek i nie wiem, czy już przygodę z całym Indianem Jonesem, chociaż zapowiada się <laughs> zarąbista gierka. A. No cóż, nie wiem, trzy odcinki są. No pokombinuję, pokombinuję, żeby coś z tym zrobić. Eee, ale cóż, zobaczymy. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się na razie i pa pa. Niestety.